Hej, hej. Tak, No nie mając innych pomysłów, bo już nic takiego płaskiego nie mam oprócz no, senatora, który jest w kuchni, Panasonica 5085, Sanwy i Kondorów, no jeszcze tych Sharpów mniejszych, które są na szafie, ale te Sharpy mniejsze to już mnie nie cieszą, one już są dla mnie za słabe. Ten Sony jest od nich mocniejszy. I na tym chromie, on mi się tak podoba, to jest mój ulubiony chrom, to nagranie kosmiczne takie, jak to się tam nazywało, Wapo Space, a już nie pamiętam, z głowy mi wyleciało. Ale to brzmi super na tym Sony. Chcę przetestować jeszcze starego Kondora, bo ostatnio testowałem nowego Kondora. No brzmi bardzo detalicznie, ładnie, ale gdzieś tak no brakuje mu tej pełni dźwięku, jak w moich ulubionych klasyczkach, czy chociażby w tym Sonym, chociaż Kondor jest o wiele bardziej detaliczny, ale jeszcze mam tego drugiego, starego Kondora, ten nie na fotodiodzie, tylko ten tradycyjny. I no za chwilę sobie go tu podmienię, ale chcę się przekonać, czy on będzie grał ładniej, czy będzie bardziej cieszył od tego Sonego, bo na tego Sonego no trochę narzekałem, może nie o to chodzi, że narzekałem, bo on mi się bardzo podoba dźwiękowo, on jest najlepiej zrównoważony z tych wszystkich magnetofonów i można go dać najgłośniej bez przesterów, bas ma całkiem zdrowy, na ładnej chromówce, jak słychać, nawet ma soprany bardzo ładne. Stereofonia jest piękna. Po prostu donośnie ładnie on gra, ale zaraz porównam z tym starym Kondorem. Jak ten stary Kondor mi się nie będzie bardziej podobał, to z powrotem tutaj tego Sonego kładę, dlatego tego Kondora może sobie tymczasowo na chwilę położę na górze, tylko złożę tą potężną antenę z Sonego, bo ją się tak chowa do środka. O, żebym tutaj mógł sobie postawić tego Kondora. Skończył mi się ten ulubiony utworek, muszę go cofnąć, bo on brzmi genialnie. Naprawdę na tym Sony to mi się mega podoba, to super brzmi. Głośno, zdrowo, piękne stereo, tak wylewnie gra. Ale spauzuję, puszczę to samo z Kondora i nawet może zrobimy porównanie. Kabelek tutaj od Philipsa sobie pożyczę i widzimy się za moment. Dobra, jest już stary Kondor podłączony. Utworek musiałem cofnąć. To w sumie jest takie bardzo długie intro. I dosyć szybko kończy się to nagranie.
I teraz co zagra ładniej. No bo powiem wam, że poza detalami to Kondor wcale nie gra lepiej od tego Sonego, tylko detalami jest lepszy, no.
And now, ladies and gentlemen,
Ale taką przestrzennością to Kondor wcale nie jest lepszy od tego Sonego. On ma naprawdę świetne stereo ten Sony, rewelacyjne. Takie jakby surround, takie bardzo wylewne jest ono.
Yeah, do you read me?
Szkoda, że właśnie na nagraniu tej stereofonii nie słychać, bo to jest największy atut tego Sonego. Ale dobra, zobaczmy Kondora. Dawno nie porównywałem tego starego. A, jeszcze coś mi tam przerywa w tym Kondorze, kurczę. Nie wiem, czy to gniazdo. Oj, masakra. No i w ogóle tam mam jakiś kabel niedorobiony. No chwila, moment, muszę z tym dojść do ładu. Dobra, jak nim za bardzo nie ruszam, to tam nic nie przerywał. Tam coś przerywa w nim, ale już jest. A, no ten też gra detalicznie. Jakoś tak szybko, za szybko. Ja kiedyś w nim sam obroty podkręcałem i za szybko dałem. No i co? Bas może ciut mocniejszy od Sonego, niewiele. Soprano jak dla mnie za dużo, także trzeba zdejmować. A stereofonia wcale nie lepsza jak w Sonym. No i tak trochę za sucho, no brakuje mu średnich, no. Także no jak mówiłem, Kondor jest tylko mistrzem detalów, ale od Sonego wcale nie gra ładniej. Przestrzeń na maksa. Wspomniałem, że on nie przewija, także muszę cofnąć na Soniaku. I jeszcze raz Sony. No nie, no średnie oczywiście o wiele ładniejsze. Soprany w sam raz. Soprany w sam raz, przynajmniej na chromie. Na zwykłych trochę mu tych sopranów brakuje, ale na chromie jest super. Ale średnie na pewno są ładniejsze w Sonym niż w Kondorze. Kondor gra trochę za sucho. Co z tego, że są basy, są soprany. Średnich jest zdecydowanie za mało. Sony gra ładniej. No i stereofonia też jest lepsza jednak. Także chyba Sony tu zostaje. No jeszcze raz Kondor.
Nie no, za bardzo tłucze i za bardzo tnie. No po prostu za bardzo konturowo, chociaż ma wyłączony ten Intim kontur, bo z tym to on już w ogóle gra ostro jak... Nie, że masakra, po prostu masakra. Także ten Intim muszę wcisnąć, żeby była lepsza równowaga. Ale i tak nadal jest takie zaburzona ta równowaga. Za dużo basu, za dużo sopranu, średnich mało, bardzo mało. Sucho gra ten Kondor. Tak za bardzo łomocze, za bardzo się tłucze, nie jest ten bas taki soczysty. Jest, bo jest, ale no nie jest taki soczysty. Kiedyś myślałem, że detalicznie to jest ładnie, że najlepiej, no ale to nie to, to musi być równowaga. Sony ma tą równowagę. Kondor mimo że detalicznie, bas też jest, ale brak średnich, brak tej równowagi tonalnej, która właśnie jest w Sonym, jest piękna, rewelacyjna jest ta równowaga tonalna w Sonym. To może na nagraniu nie brzmi zbyt efektownie, bo na nagraniu efektownie brzmi, jak jest dużo sopranu, dużo basu, średnie niekoniecznie, ale tak na żywo to mi się tego Sonego przyjemniej słucha. I można głośniej dowalić. No bo na przykład taki Philips gra mocniej, ale nie ładniej. No mocniej, bas ma o wiele mocniejszy, sopran no może trochę większy niż w Sonym, ale ładniej nie gra, tylko mocniej. Sony gra tak ładnie, naturalnie, niczego mu nie brakuje. Kondor gra za sucho, no jest detalicznie, tego mu nie odmówisz, że on gra najbardziej detalicznie, Kondor, czy stary, czy nowy, one grają podobnie, tyle że ten nowy może jest trochę mocniejszy od tego, to już tam zależy od stopnia zużycia, ale one grają bardzo podobnie. Może nawet tamten nowy ma jeszcze więcej tych sopranów, <laughs> to też zależy od stopnia zużycia głowicy i w ogóle no, wszystkich tam podzespołów, wzmacniacza i tak dalej. Nie znam się tam na detalach, znaczy no na elektronice. No ale Kondory też potrafią grać różnie. Dlatego ten Sony, <laughs> chociaż trochę bardziej płasko od Kondorów, ale mi się bardziej podoba. No ładniej gra, no to jest dziwne, że Mimo że kondory grają tak detalicznie, to te detale trzeba, detale, znaczy no te soprany, no soprany przekładają się na detale, że jest to lepiej słyszalne, ale do takiego zwyczajnego słuchania to nie jest przyjemne, jak tak tnie po uszach. Tym bardziej jak brakuje tych średnich i ten dźwięk się robi taki suchy, za bardzo tnący, za bardzo kotłujący się. A tutaj jest tak ładnie, wylewnie, równomierny ten dźwięk. Także Sony zostaje, Kondor idzie z powrotem na półkę, no. Także 10. film <laughs> o Sonym i Sony nadal tutaj zostaje, bo z tych płaskich on jedyny mi się tu na oparciu od wersalki mieści. Znaczy no jedyny, no spośród tych 5-6 płaskich magnetofonów, które mam. Dlatego wolę Sonego, no. No nie mam lepszego kandydata, który mógłbym tego Sonego zastąpić. Sanwa, no niby fajnie, bardzo basuje mocno, ale dać głośniej to już się też dusi ta Sanwa trochę. No i jest trochę niewygodna w obsłudze, bo tak od góry to wszystko, tam jest wszystko u góry. I no trzeba albo na wyczucie to naciskać, albo się podnieść i patrzeć od góry tam co się naciska, co się przesuwa. Nawet głupie suwaki od głośności są u góry. Ale może jeszcze chwila, moment, jeszcze chyba dam szansę temu 5085. Jeszcze jego porównam z tym Sonym, <clears throat> bo przecież on też grał bardzo ładnie. Tyle, że no dlaczego go odstawiłem? No bo radio tam nie działa, bo ja też lubię często radia posłuchać, ale jeszcze przetestujmy na magnetofonie, znaczy porównajmy 5085 z Sonym. No i mamy 5085. Ale tutaj jak zwykle mi się skończyła, tamta reszta jest taka trochę badziewna tych utworów na tej kasecie. Te techniawki takie trochę no jednostajne. Także ten pierwszy utworek z tego całego seta mi się najbardziej podoba. Tego do niego non-stop wracam. No dobra, teraz tak, Sony i 5085. Starczy Sonemu. Teraz 5085. No wydaje się, że on go powinien pokonać, bo z tego co pamiętam, on grał mocniej. Też grał bardzo detalicznie, bardzo ładnie, ale coś zamulił.
Czy to było tak, że on się rozkręcał po jakimś czasie? Nie, zdaje się, że było tak, że on grał szybko, normalnie na początku, a potem się zamulał, a teraz on jakoś tak zamulony, czyli wygląda na to, że no niestety Kuby naprawy się nie powiodły. No magnetofon jak grał zamulony, tak po naprawie coś tam przyspieszał, zwalniał, a teraz widać postał trochę, znowu zamulił totalnie, że już no nie gra to przyjemnie. Ale on trochę tak podobnie jak Kondor. Zdaje się, jakby też tych kondorów chciałem powiedzieć, tych średnich ma. Tak jak Kondory właśnie trochę mniej, no na pewno mniej, bo właśnie Sony ma ich, dlatego tak może ja go krytykowałem, tego Sonego, bo mi się wydawało, że on ma tych średnich za dużo, ale jak się tak do nich przyzwyczai, to te średnie są bardzo ładne. Potem po przejściu na te wszystkie inne magnetofony, które mi się wydawały lepsze, one się wydają tak grać sucho. Ale powiem, że na tym chromie to ten 5085 nawet sopranów nie ma lepszych. No zawiodłem się trochę, rozczarowałem się. Byłem pewny, że on na pewno zagra ładniej. Aż za daleko cofnąłem. Basem się tłucze trochę mocniej, ale trzeba go zdejmować, bo właśnie tak za bardzo się tłucze. Sopran na maksa wcale nie jest lepszy od Sonego.
And now, ladies and gentlemen,
No nie, może trochę sopran jest jednak lepszy, ale jeszcze raz Sony. No troszeczkę w 5085 sopran jest lepszy. Ale ten gra nadal ładniejszą ma tą równowagę tonalną. Tutaj najlepsze są proporcje, średnie basy, wysokie. No bo takie proporcje, gdzie jest więcej basu i więcej sopranu, to jest ładne do cichego słuchania. Ale tym Sony można zdrowo poczadować i tam nadal jest fajna równowaga. Znaczy, no dając głośniej nie zaburza się ta równowaga. Nie tłuczę tym basem dając głośniej i nie tnie po uszach. Tego on jest fajny, ten Sony. Fajnie jest. Może tam no wcześniej, gdzie nagrywałem ten film, fenomen tego Sonego, gdzie nie mogłem zrozumieć. Może trochę tak jakoś no Z tego co mówiłem, brzmiało to, jakby to była jednak kaszana, bo niektórzy nawet pisali, że to jest radio kuchenne. No gdzie, no totalna bzdura, jemu jest bliżej do jakiejś mini wieżyczki, ale na pewno nie do radia kuchennego, że to jest potężny metrowy magnetofon długi, dosyć mocny, po około 20 watów na kanał, czy może łącznie około 20 watów, tak brzmi, ale no dosyć zdrowo łupie. No nie, no na pewno gra mocniej, no może nie mocniej, ale na pewno ładniej od Panasonica D55, który ma rzekomo 20 watów. No to na pewno gra ładniej. Czy nie wiem w jakim sensie ładniej, może stereofonia jest na pewno ładniejsza, szersza, bo 58, znaczy nie 50, 85, D50, ten mały, ten nowocześniejszy Panasonic, też ma niby 20 watów, też gra trochę słabiej od DT75, czyli prawdopodobnie, nie mogę w tej chwili porównać, bo D500 jest u rodziców, nie w tym mieszkaniu, ale z tego co pamiętam, on grał słabiej od DT75, a to gra coś na poziomie DT75, tylko nie gra tak mocno, nie tnie sopranami, po prostu jest ta równowaga tonalna lepsza, bo w DT75 jest też tak, że basy za bardzo tłuką, jak się przesadzi, chociaż tam można zmniejszyć. Dlatego ja tam właśnie DT75 ostatnio jak słuchałem, to na soft albo na clear, gdzie też jest taka lepsza równowaga tonalna, bo na heavy znowu się robi tak za ostro, za bardzo dudni, za bardzo tnie. Dlatego no ostatnio stawiam na tą równowagę tonalną taką, gdzie średnie też muszą być ładne, bo inaczej brzmi to za sucho, dlatego ten Sony właśnie mi tak wpadł w ucho, no. Dziwne. Możecie powiedzieć, że zmieniam zdanie, ale o ile no, po przejściu z większości magnetofonów ten Sony wydaje się brzmieć badziewnie, ale jak się do niego przyzwyczai, to on brzmi naprawdę świetnie. Na pewno z wielu, wielu zwolenników by on miał dźwięk tego Soniaka, tak po wsłuchaniu się. Wielu osobom by się spodobał i na pewno to nie jest badziewny sprzęt, także on zostaje. No 50-85 niestety i magnetofon zamula, i radio nie działa tak jak trzeba, coś tam harczy, niczego nie idzie dostroić. Nie wiem, może jego już się nie da naprawić, albo nie wiem, gdzie by go trzeba było dać do naprawy, żeby ktoś jeszcze go skutecznie naprawił. A na razie zostaje ten Sony, bo nie dość, że on nigdy nie był chyba naprawiany, z tego co wiem. Paski trochę przymulają na ciężkich kasetach, ale przewija. Odtwarza bardzo ładnie, nie zamula. Radio odtwarza pięknie, ma te super wskaźniki, piękna stereofonia. Dlatego Sony na razie u mnie wygrywa, no. Bo z tych jajowatych, tych dużych jak ED90, co tam jest w gablocie z Panasoników, czy DT75, no to tu na wersalkę akurat one mi nie będą pasowały, bo są za bardzo głębokie.
I takie nieustawne w tym miejscu, a właśnie w tym miejscu zaraz po przebudzeniu czy przed snem lubię sobie cicho włączyć muzyczkę, jak sobie tak tutaj leżę. I Sony na razie wygrywa tutaj. No mógłbym jeszcze sobie Senatora zabrać, ale nie, i on w kuchni ładnie wygląda i tam się dobrze sprawuje, także on zostaje w kuchni. A spośród pozostałych tych płaskich klasyczków wygrywa Sony, no. 20 minut, znów o tym samym. Trudno, najwyżej mi suby będą spadać, ale u mnie już raczej przyszłości na kanale nie będzie, dlatego tak się czepiam, czego się da, albo odgrzewam kotlety, bo no nie bardzo mam zamiar już inwestować w sprzęty, chyba że zacznę jedne sprzedawać, kupować inne, ale w nowe, następne sprzęty już nie mam zamiaru inwestować. No i to tyle, tak podsumowując, 20 minut dochodzi i kończę te odgrzewane kotlety. Póki co.